Dzisiaj testujemy budowę oraz możliwości bezprzewodowej ładowarki w standardzie Qi. Freescale udostępnił nam platformę testową A trzynaście. Jest to pięciowatowa bezprzewodowa ładowarka do zastosowania w samochodzie. Widać tutaj cewki transmitujące energię oraz zaekranowaną elektronikę. Na płytce została naniesiona antena N F C oraz pola dotykowe, które nie będą przeszkadzać w transferze energii do odbiornika. Ładowarka przystosowana jest do zasilania napięciem, jakie możemy spotkać w samochodzie. Pracuje od dziewięciu do szesnastu voltów oraz toleruje spadek napięcia do sześciu voltów, na przykład podczas zapłonu. Dodatkowo możemy tutaj podać sygnał zapłonu oraz podłączyć magistralę C A N. Początkowo można pomyśleć, że trudno konkurować z rozwiązaniem tak prostym jak wtyczka, jak złącze ładowania telefonu. Jednak tutaj bardziej liczy się wygoda. Po prostu kładziemy telefon w odpowiednim miejscu w samochodzie, rozpoczyna się ładowanie bez podłączania wtyczek, bez ryzyka wyłamania złącza. Możemy łatwo zachować szczelność takiego telefonu i najwygodniejsze jest to w przypadku telefonu, który ma wbudowaną, wbudowany odbiornik bezprzewodowego ładowania, ale w innym przypadku możemy zastosować na przykład taką obudowę na telefon, która posiada wbudowany odbiornik. Może nieco mniej wygodnym rozwiązaniem jest taka ładowarka z wyjściem mikro U S B. Nadajnik bezprzewodowej ładowarki możemy umieścić także w meblach domowych lub biurowych. Zobaczmy, co znajduje się pod obudową. Na płytce naniesiona jest antena N F C, a także pola dotykowe. Pod spodem mamy złącze do interfejsu dotykowego. Obok znajduje się złącze do monitorowania temperatury. Tutaj akurat nie są wlutowane dwa termistory, ale gdyby były wlutowane, moglibyśmy kontrolować nagrzewanie się cewek oraz elektroniki pod spodem. Antena N F C podłączona jest do złącza na płytce. Mamy złącze zasilania, a także złącze programujące i dwa złącza konsoli szeregowej. Później spróbujemy odebrać komunikaty, jakie wysyła płytka podczas pracy. Zobaczmy, co znajduje się pod spodem. Tutaj także mamy puszkę ekranującą elektronikę. Zobaczmy, co znajduje się pod puszką. No, tutaj niewiele elektroniki. Mamy układ, który steruje tutaj N F C.
umożliwia komunikację N F C, a tutaj mamy trzy poczwórne wzmacniacze operacyjne oraz trochę elementów biernych i tranzystorów. Widać, że jest to płytka testowa. Tutaj można dostrzec taki przewód łączący elementy. Widać, że tu jakieś próby były przeprowadzane. Widać też dużo takich pól stykowych, pól testowych, gdzie można badać parametry pracującego układu. Wróćmy do cewek. Widać, że tutaj są one przyklejone ró-, również do puszki ekranującej. Jedna cewka znajduje się na jednym rdzeniu i te dwa rdzenie są rozdzielone, natomiast ta trzecia obejmuje tak jakby te dwa rozdzielone rdzenie. Cewki nawinięte są licą, takim przewodem, który składa się z drobnych drucików i każdy jest odizolowany od drugiego. Są emaliowane druciki i cewki pracują na częstotliwości sto dziesięć kiloherców. Wykorzystanie licy zwiększa efektywność takiego rozwiązania. Przed otwarciem puszki pod cewkami spójrzmy na taki ogólny schemat. Widzimy tutaj kontroler W C T dziesięć. Akurat my mamy zero jeden, starszą wersję. Może współpracować z transmiterem tutaj C A N, jak również z transceiverem N F C. Oczywiście G P I O, jakieś diody informacyjne, ale bardziej istotna jest tutaj górna część schematu, tam gdzie mamy cewki sterowane inwerterem. Również z cewek powraca sygnał, który może być demodulowany i w ten sposób odbieramy informacje z odbiornika. Po prawej stronie jest widoczna przetwornica, która wytwarza napięcie na szynie zasilającej inwerter. Bardziej szczegółowy schemat. W lewym górnym rogu widzimy układy zasilające, w lewym dolnym przetwornicę napięcia, która wytwarza napięcie dla inwertera. Inwerter podaje sygnał na układ rezonansowy i po prawej stronie widzimy klucze przełączające moc do poszczególnych cewek. W okolicach układu kontrolera W C T widzimy zarówno komunikację, jak i zasilanie. Zajrzyjmy pod ekran. Tutaj mamy znacznie więcej elektroniki. Na wejściu widzimy układy filtrujące zasilanie, a także przetwornicę D C D C. Tutaj mamy główny kontroler, w tym przypadku jest to W C T dziesięć zero jeden A.
Powyżej widać indukcyjność wchodzącą w skład przetwornicy wytwarzającej napięcie na szynie dla inwertera. Tutaj mamy kondensatory połączone równolegle, aby zmniejszyć wypadkową rezystancję E S R. Mostek składa się z czterech tranzystorów wytwarzających napięcie dla cewek, natomiast poniżej widzimy tranzystory przełączające moc do jednej z trzech cewek. Powyżej widać układ rezonansowy, tutaj mamy indukcyjności i pojemności. Tutaj jest taki niewielki transformator, który umożliwia mierzenie prądu płynącego przez cewkę. Ładowarka została zasilona. Spróbujmy naładować telefon. Niestety nie posiadam takiego z wbudowanym odbiornikiem i wykorzystamy odbiornik zewnętrzny z wyjściem na mikro U S B. No jak widać, rozpoczęło się ładowanie. W tym momencie odbiornik jest w niewielkiej odległości od cewek nadajnika. Spróbujmy podnieść odbiornik. Zobaczymy, na jakiej wysokości zostanie przerw-, przerwane ładowanie. Podnosimy odbiornik. O, i przy tej odległości już przestaje działać ładowanie, natomiast nie jest to problemem, ponieważ zwykle telefon lub obudowa ładująca po prostu leży na ładowarce. Podłączyliśmy konsolę szeregową i możemy obserwować komunikaty, jakie wysyła płytka. W tym momencie mamy informację o pobieraniu energii z cewki zerowej. Napięcie na szynie tutaj wynosi pięć, sześć, osiem voltów. W zależności od oddalania odbiornika rośnie. Wypełnienie sygnału to jest pięćdziesiąt procent. Teraz widać, że mieliśmy timeout, przekroczenie czasu i pobieranie energii z pierwszej oraz drugiej cewki. Spróbujmy położyć tutaj obudowę ładującą. Dodatkową informacją, która się pojawia, to stopień naładowania baterii i tutaj widać, że na cewce pierwszej naładowanie wynosi sto procent. Druga konsola pozwala na połączenie z programem FreeMaster. On pozwala na obserwowanie parametrów pracy na żywo. W tym momencie obserwujemy stopień wykorzystania dostępnej mocy ładowarki. Po położeniu pustej obudowy wykorzystanie wzrosło do jednego procenta. Poza stopniem wykorzystania mocy możemy obserwować także moc wejściową, moc odbieraną oraz wiele innych parametrów. Spróbujmy położyć na ładowarce odbiornik, który będzie zasilał i ładował telefon komórkowy i zobaczymy, jak wzrośnie wykorzystanie dostępnej mocy ładowarki. No jak widać, tutaj wzrosło do pięćdziesięciu procent. Na kolejnym wykresie możemy obserwować straty mocy, a także bardziej niskopoziomowe parametry, takie jak napięcie na szynie. No, widać, że tutaj napięcie zależy dość silnie od położenia odbiornika, od odległości cewki odbiornika od cewki nadajnika. I tutaj na ostatnim zdefiniowanym wykresie możemy na żywo obserwować prądy, wartości prądów w cewce. No i tutaj również widać silny wpływ położenia cewki odbiornika na wskazania pokazywane przez program FreeMaster. Podłączmy oscyloskop do wyjść sterujących cewkami nadajnika i zobaczymy, w jaki sposób ładowarka wykrywa obecność odbiornika w zasięgu cewek nadajnika. Widać, że wysyłane są cyklicznie impulsy na poszczególne cewki. Najpierw są to takie bardzo krótkie impulsy gasnące, później trzy impulsy o mniejszej amplitudzie i trzy krótsze o większej. Są to tak zwane power ping i pozwalają one na wykrycie odbiornika w zasięgu. Pierwsze trzy bardzo krótkie impulsy gasnące. Tutaj jeszcze przyjrzyjmy się, jak on wygląda w powiększeniu, jeden z nich. Następnie występują dłuższe impulsy o podobnej amplitudzie na kolejno na poszczególne cewki. Jest to zwyczajna modulacja, wypełnienie pięćdziesiąt procent, kształt zbliżony do sinusa, około sto kiloherców, częstotliwość przebiegu i następnie mamy trzy krótsze o większej amplitudzie. Zobaczmy, jakie jest napięcie na wyjściu odbiornika. Widać, że bez obciążenia to jest prawie pięć woltów. Bardzo dokładnie. Spróbujmy również zobaczyć, jaki będzie kształt napięcia wyjściowego, szczególnie gdy zwiększymy obciążenie. Zobaczmy, jak będzie wyglądać napięcie wyjściowe ładowarki przy dwustu pięćdziesięciu miliamperach i przy pięciuset. Widać, że napięcie wyjściowe spada, natomiast przy siedmiuset miliamperach tutaj ładowarka zaczyna się wyłączać i napięcie gwałtownie spada. Przy dwieście pięćdziesiąt miliamperów tutaj jest bardzo stabilne napięcie.
pięćset miliamperów pojawiają się niewielkie tętnienia na napięciu wyjściowym odbiornika. Przyjrzyjmy się jeszcze sytuacji, gdy mamy normalny transfer energii. Tutaj zarówno w odbiorniku, jak i w nadajniku świeci się czerwona dioda. Natomiast w momencie, gdy zwiększymy prąd do siedmiuset miliamperów, ładowarka sygnalizuje problem z odbiornikiem. Odbiornik wyłącza się, także nadajnik diagnozuje problem w odbiorniku i tutaj w konsoli szeregowej widzimy log. Wystąpił problem z odbiornikiem. Można też przyjrzeć się kształtowi napięcia na cewce. Widać tutaj modulację. W ten sposób odbiornik przekazuje informację. Podczas prób łatwo zauważyć, że całość generuje dość dużo ciepła. Cewka osiąga temperaturę czterdziestu dwóch stopni. Natomiast co ciekawe, więcej ciepła generuje odbiornik. Zapewne muszą zwrócić na to uwagę producenci telefonów, którzy wbudowują odbiornik wewnątrz. Urządzenie pobiera prąd także podczas braku obecności odbiornika. Jest to około jeden i dwie dziesiąte wata. Na amperomierzu możemy zauważyć takie piki prądowe. Są to momenty, kiedy wysyłane są power ping w poszukiwaniu odbiornika. Oczywiście tą moc można zmniejszyć, na przykład stosując czujnik zbliżeniowy. Zobaczmy, jaką sprawność uzyska urządzenie. Tutaj mamy amperomierz i woltomierz mierzący parametry wejściowe, a tutaj amperomierz i woltomierz mierzący parametry na wyjściu odbiornika. W tym momencie urządzenie pobiera dwa i cztery dziesiąte wata. Zwiększamy prąd. Oczywiście sprawność będzie również zależała od zastosowanego odbiornika. Uzyskujemy na wejściu trzy i siedem wata, natomiast na wyjściu jeden i trzy dziesiąte wata, sprawność około trzydzieści pięć procent. Zobaczmy na drugiej cewce. Parametry są podobne, także tutaj wybór cewki nie ma dużego wpływu na sprawność. Zobaczmy, jak będzie się zmieniać sprawność przy zwiększaniu odległości odbiornika od cewki. Widać, że prąd wejściowy gwałtownie rośnie, także sprawność maleje. Położenie odbiornika będzie miało znaczący wpływ na sprawność rozwiązania. Zwiększamy prąd wyjściowy odbiornika. Na wyjściu w tym momencie mamy około dwa i jedna dziesiąta wata, sprawność czterdzieści pięć procent, także przy wyższym prądzie ta sprawność rośnie. Udaje się uzyskać sprawność około pięćdziesiąt procent, jednak te pomiary są dość orientacyjne. Amperomierze pracują na zakresie pięć amper. Poniżej znajdziecie link do materiału z bardziej dokładnymi pomiarami i z dodatkowymi informacjami. Dzięki za oglądanie, miłego dnia.